Dzień dobry. Przyznaję się od razu bez bicia. Jestem troglodytą. Jestem troglodytą z tego względu, że uważam, iż człowiek ma tyle problemów w życiu, że dobrze jest iść przez życie z humorem. Nawet z takim błazeńskim humorem, z tego względu, że wtedy jakoś tak życie lepiej smakuje, jest barwniejsze, bardziej można dać sobie z nim radę. No, tu można wiele argumentów, nie chcę przytaczać jakby wszystkich, bo każdy sobie jakiś argument znajdzie. Bardzo lubię od jakiegoś czasu, ten humor też się u mnie zmieniał, bardzo lubię od jakiegoś czasu taki humor Monty Pythonowski, szczególnie właśnie takie wyszydzanie delikatne, bez takiego, bez złości, bez nasycenia agresją. Trochę takie wyśmiewanie, może nawet nie wyszydzanie, a wyśmiewanie pewnych aspektów. Nawet w tych rzeczach, które wydają nam się, no co tu dużo kryć, według nas takim sakrum, taką rzeczą, no nie do, że tak powiem, dyskusji, gdzieś, gdzie już nie ma po prostu non pasaran, tego dalej nie na to nie pozwalamy. Dlaczego to mówię? Dlatego, że co i tak zrobiłem wpis ostatnio na Facebooku, że coraz bardziej jestem, im jestem starszy, tym jestem za wolnością słowa. Bardzo mnie odrzucają i można powiedzieć uprzedzają do siebie, szukam takiego słowa, zamykają mnie na siebie takie wspólnoty, gdzie nie ma argumentów. Ja lubię z ludźmi rozmawiać, lubię wymieniać się argumentami. Nie twierdzę, że moje są najlepsze, nie twierdzę, że jestem najmądrzejszy, nie twierdzę, że zjadłem wszystkie rozumy, wprost przeciwnie. Coraz bardziej u siebie uważam za takiego troglodytę jaskiniowca, ale takiego wesołego jaskiniowca i chyba lepiej mi jest z tym przez życie kroczyć, z tym właśnie jaskiniowym humorem. I coraz bardziej dziwię się i coraz bardziej dostrzegam, że są wspólnoty, jest niektóre, które zamykają się, które cenzurują, które mówią: nie możesz należeć do nas, nie możesz z nami jakby iść tą drogą, bo nie mieścisz się w naszej wspólnocie, bo w naszej wspólnocie musi być tak bardzo Tak bardzo świętoszkowo, tak, że nie, żaden humor niemożliwy jest, nie można się pośmiać, nie można w żaden sposób dać ironii nawet do tej wspólnoty. Nie, ty się nie mieścisz w tej wspólnocie. Powiem szczerze, nie boli mnie to w żaden sposób, czy jakoś tam mnie nie ziębi. Mam to w <clears throat> dużym poważaniu, o tak powiem. Ale czasami po prostu dobrze jest moim zdaniem zareagować i pokazać, że ironia, taka delikatna ironia jest potrzebna w życiu, bo pamiętam i do dzisiaj mnie bawi taka ulubiona, jedna z moich ulubionych scen w żywocie Briana, ta scena z kamienowaniem, gdzie po prostu już doszło do takiego absurdu, że wszyscy nawzajem siebie zaczęli kamienować, bo wystarczyło tylko powiedzieć słowo Boga, czy słowo Bóg, nazwę Boga i już było się poddanym kamienowaniu. Więc my coraz bardziej te wspólnoty do czegoś takiego doprowadzają. Czy to ma sens? Moim zdaniem nie. Te wspólnoty zamykają się i w tym momencie robią się po prostu takie, można powiedzieć, fanatyczne i takie dewocyjne wspólnoty. Czego nie życzę żadnej wspólnocie. Życzę wszystkim wspólnotom, żeby po prostu były wspólnotami wesołymi, żeby nie były wspólnotami dewocyjnymi, żeby nie były wspólnotami fanatycznymi.